Witam, z tej strony Pojto i dzisiaj w tym filmiku pokażę Wam program Format Factory, do czego służy. Zapraszam, może Wam się przyda. Przede wszystkim służy on do konwertowania filmów, plików wideo, audio, obrazów. Posiada również urządzenia zaawansowane, ale o tym opowiem Wam później. Jeśli dotyczące wideo, mamy różne opcje, które możemy wykorzystać do konwertowania danego pliku, aby zmniejszyć jego pojemność. Na przykład, żeby wstawić na YouTube'a, musimy zmniejszyć pojemność danego filmu, inaczej będzie on się nam wrzucał wiele godzin. Oczywiście formatowanie też trwa trochę, ale co poradzić. Jest to Format Factory 3.0.1 i jeśli chcemy wszystko do MP4, no to bierzemy wszystko do MP4. Jeśli na przykład chcemy wstawić filmiki na YouTube'a, to wszystko do AVI. Mamy również audio, obraz, urządzenia ROM, ale ja na razie pokażę Wam zaawansowane. O co w tym chodzi? Mamy scalanie audio, MUX, Media File Info, ale nam głównie chodzi o pokazanie Wam scalania wideo. Więc klikamy, mamy dodaj plik. Załóżmy, że weźmiemy dwa przykładowe filmy, który będzie na przykład League of Legends i inny z League of Legends, który musi mieć no co najmniej, no załóżmy, po minutę. I musimy kliknąć tu do zaczęcia i zaczynamy i nam to konwertuje i skraca. Jest to bardzo przydatne, gdyż możemy również zatrzymać, wstrzymać, zastopować. Później to wszystko przenosi się nam do folderu docelowego. To zależy, ile wszystko trwa, zależy, ile filmiki mają, jak wiemy, długości. Tutaj mamy pozostały czas, to znaczy ile już się nam konwertuje i nie ma niestety pokazane, ile się nam jeszcze będzie. Mamy też opcję po konwersacji i wyłącz komputer. Jest to bardzo przydatne. Mam również większe zaawansowanie odnośnie języku, pomocy, skórka, zadania oraz wiele innych rzeczy. Jest to mały program, nie zajmuje za dużo. Ma różne opcje też, jak na przykład już Wam pokazuję zaawans. No. Możemy wyłączyć gdzieś tutaj też w opcjach, na przykład komputer, zmienić, skonwertować, to zależy. Czyli to jest podstawowy. Tu mamy też przycisk Use Multi-Threads. Tu mamy standardowe, gdzie przyciski różne. Wszystko później się znajduje w folderu docelowym i możemy wstawić na pulpit, aby się nam łatwiej znajdowało.
I możemy zobaczyć też również, jak widzimy, na przykład ten filmik ma 2 minuty, a ma 105 MB. No dobrze, to sprawdźmy, ile ma inny. Weźmy na przykład wszystko do AVI. Dodaj plik. Ten filmik ma 24,7 MB, ale trwa 2 sekundy. Jak widzimy, a tamten miał 3 minuty. Zobaczmy, ile ten trwa. Przykładowo, ten ma 4 GB, a trwa tylko 4 minuty i 35 sekund. W związku z tym mogłoby nam się to wstawiać nawet 3 godziny. Dlatego program ten bardzo jest przydatny do wstawiania rzeczy na YouTube'a, do konwertowania i innych rzeczy. Więc zapraszam bardzo do korzystania z niego, a później pokażę Wam również, jak korzystać z Frapsa, co to jest Windows Movie Maker, czy są inne przydatne programy i tym podobne. Ja na razie korzystam z tego, gdyż Windows Movie Maker jakby dla mnie nie jest zbyt dobrą opcją, ponieważ jakby Wam to powiedzieć, da się w nim przerabiać, dodawać animacje i tym podobne, ale z kolei zajmuje mi obraz na YouTube i jest na jedną drugą ekranu, w związku z tym resztę mam szare pole, w związku z czym nie ma sensu. Jak widzimy, no to tyle mniej więcej trwa, no to było 2 minuty, tak? To zależy, no też wszystko potrwa, ale jeśli chcecie wstawiać, no to jedyne wyjście, może Windows Movie Maker, jeśli chcecie. W każdym razie zapraszam do korzystania z tego programu, gdyż się najbardziej przydaje. No dobrze, to by było na tyle. Żegnajcie, pa pa.